Dobra, uwaga moi drodzy, to jest ważne, bo ten program za was nie zrobi. To was nie zwalnia od myślenia, abyście zwrócili na pewną rzecz uwagę, którą muszę wam okazać. Musicie zamknąć okno dialogowe. Przy ładowaniu sceny trzeba zwrócić na pewną rzecz uwagę, bo my potraktowaliśmy nowy katalog poprzedni jako główny. Ponieważ chcemy załadować naszą poprzednią scenę, poprzedni projekt, to musicie na pewien szczegół zwrócić uwagę. Bo ja wciąż nad tą animacją pracuję. I trzeba... Pojawia się okno dialogowe. Nie to, jak chcemy przejść na nowy projekt, musimy dać opcję zmień projekt. Dlatego, że każdy projekt, w każdym projekcie trzymam pliki osobno. Teraz chciałbym sprawdzić, bo ja chciałbym wam moją animację pokazać, nad którą ja pracuję. Dodałem sobie też trzecią warstwę kolorującą, aby były efekty przy animacji zegara. Wysyłałem na YouTube animację, ona nie jest ukończona. Lubię ten program, powiem wam. Bardzo lubię efekty. Pędzle programu MyPaint. To są, to jest moja paleta pędzli. Bardzo duża paleta pędzli. Już wam pokażę moją animację. Tu jest pętla. Jeszcze jej nie ukończyłem, ale na pewno ją ukończę. To jest bardzo czasochłonne. Następnie sprawdzę jedną rzecz. Każe mi zapisać jeszcze raz. Zawsze jak zapisujecie, zaznaczajcie pierwszą kolumnę levelu nie na środku. Bo kiedyś miałem taki problem, że jak na środku zaznaczyłem, to utraciłem moje pliki. Nie wiem, czy oni ten problem rozwiązali. Następnie tak robicie zawsze. Jak wyłączacie program, tylko wam zilustruję, bo nie wiem, czy mogę w tym samym czasie zrobić coś takiego, że jak nadal pracuję nad moją pierwszą animacją, aby móc przełączać między projektami. Nie jesteśmy jeszcze w tym, widzicie? Jesteśmy w tym katalogu, gdzie mam projekt tamten. Robimy tak samo. Clock, clock, clock T N Z.
Nie martwcie się o to tu, bo my już e, potraktowaliśmy to jako główny katalog. Load, Change Project. No i przeskoczyliśmy na drugi projekt, abyście mieli pewność, sprawdzacie e, zarządzanie projektem, ustawienie projektu, tutaj plik, zarządzanie projektem, e, ustawienie projektu i mamy wszystkie pliki dołączone. Append to jest po angielsku dołącz. Wszystkie pliki są dołączone e, w katalogu Clock. Nic nam nie brakuje. Następnie ja sobie znowu e, przejdę do tamtego katalogu. Robimy tak samo. Musimy znowu zmienić projekt, nie importować scenę, tylko zmienić projekt. Bardzo ważne, moi drodzy, bo w każdym katalogu mamy osobne pliki i te pliki należą do danego katalogu. Proszę was, weźcie to pod uwagę i wybaczcie mi, jeżeli niewyraźnie dla niektórych z was mówię. Staram się wolno mówić, bo parę osób kiedyś mówiło mi, że ja mówię niewyraźnie. Proszę mi to wybaczyć, ale publikuję tutorial w sposób prawidłowy. Następnie jedna rzecz. Jak chcecie nowy katalog na nowym komputerze zaimportować, bo czasami ktoś musi na nowo Windows zainstalować, to jak to robicie to tak jak w przypadku e, starego projektu, nowego projektu. Ustawienia główne e, dostosowane do naszych potrzeb. Trzeba wykluczyć z katalogu Sandbox, zaznaczając na waszym nowym komputerze czy na tym komputerze, gdzie na nowo Windows instalowaliście. To jest ważne. Chociaż nie musiałbym wam to pokazać. Pokażę wam, wiem, pokażę wam coś. Abym nie musiał wszystkiego od nowa robić. Za, na przykład znudzony, katalog znudzony, e, ja skopiuję te wszystkie pliki, które są w tym tutaj. Dam nazwę nudny. Nie musicie tak robić, ale tylko wam ilustruję, co zrobić, jak pracujecie z nazwą katalogu nudny, jak instalowaliście system operacyjny na nowo, bo wielu ludzi to robi. Jeszcze jedna rzecz. Kurde, nie zwróciłem na to uwagi, moi drodzy.
A niech to musiał mi się zwiesić. Na chwilę mi się zwiesił. Nie. Poczekam. Dajcie mi chwilę. On czasem tak ma ten program. Bierzemy, idziemy tu. Ustawienia, preferencje główne. I mamy na przykład katalog nudny, nad którym pracujemy od pewnego czasu. Nazwa katalogu nudny. Najpierw zaznaczamy to. Musimy wtedy wyjść z programu i wejść ponownie. Akurat na szczęście nic nie robiłem, tutaj nie muszę zapisywać mojej sceny ponownie. Dajcie mi chwilę, bo muszę coś sprawdzić, bo już tu mi się wideo prawie wysłało. To muszę teraz e, wysłać. Chwilę, to tylko chwilkę zajmie. Poczekajcie na mnie, opublikuj. I robimy coś takiego. Nie możemy od razu importować albo otwierać i ładować sceny. Musimy iść do Project Management, nowy projekt i zaznaczymy katalog nudny. Musimy tak zrobić, ale tylko w tym wypadku, jak mamy system operacyjny na nowo zainstalowany albo nowy komputer. I musimy dołączyć te wszystkie pliki. Ja wiem, że to może dziwnie wygląda, ale tak trzeba zrobić, jak chcecie poprawnie scenę załadować. Jak na przykład cały czas na tym samym, nad tym samym projektem pracujecie, ale system wam siadł, albo musicie, albo musieliście format dysku zrobić. Teraz to jest według mnie niepotrzebne i niekonieczne. Najbardziej mnie to denerwuje, że program ten nie będzie i nie chodzi na Windowsie X P. No niestety, moi drodzy, mam dla was złą wiadomość. To nie pójdzie wam na Windowsie X P. Tylko na Windowsie siedem, osiem, osiem jeden i dziesięć. Nie wiem jak z Vistą, bo ja dawno z Vista nie korzystam. Nie powiem wam, bo nie instalowałem tego na Vistę. Ale Vista już jest bardzo nieaktualnym systemem. Okej. Nudny trzy dam. Dobra. Niech będzie numer trzy. Dopiero teraz możecie poprawnie waszą scenę zaimportować.
Proszę, niczego nam nie braknie. Mamy wszystko, zapisujemy wszystko. I wszystkie pliki będą zapisywane w tym samym czasie. Wyjątek stanowi e, paleta pędzli, paleta kolorów, którą trzeba manualnie zapisać albo nadpisać. O, już zapisał. Prawdopodobnie plik pamięci wirtualnej jest. Dlatego, że na początku zapisywał mi wolno. Widzicie? Nic mi nie brakuje. Wszystko zostało zapisane bez najmniejszego problemu i załadowane. Także życzę wam miłego dnia. Trochę długo trwał ten tutorial. Aha, zapomniałem wspomnieć o czymś. Jak importujecie paletę kolorów, dobrze, że mi się to przypomniało. Można coś takiego zrobić, że lewym przyciskiem myszki przeciągamy tu i mamy tutaj widoczną naszą paletę kolorów. Lewym przyciskiem myszki można przeciągnąć. No to nic, to życzę wam miłego dnia. Jest sporo rzeczy, na które trzeba w tym programie zwrócić uwagę. Najbardziej proszę was o to, abyście wzięli pod uwagę to, jak wam tłumaczyłem, jak zapisywać scenę, jak importować na stary komputer, jak zmieniać i projekt, jak przełączać między projektami. Te trzy rzeczy są dla mnie najważniejsze i dla was. I abyście wiedzieli, że Toonz Raster Level Moduł, on nie wspiera pędzli programu MyPaint. Toonz Raster Level nie ma wsparcia do pędzli z programu MyPaint. No na razie miłego weekendu życzę.